Dobrze. Dlaczego warto przyjść? Przede wszystkim dla wspaniałej, kochanej młodzieży, która poświęciła tutaj mega dużo czasu e, w różnych warunkach pogodowych, e, włożyła w to całe serce. Także przyjdźcie przede wszystkim dla nich. Do zobaczenia.
I dla pani Olgi.
Dziękuję.
Przyjdźcie po prostu do naszej kochanej pani Olgi.
Cześć!
Zapraszamy na Noc Świętojańską,
która odbędzie się dwudziestego drugiego czerwca
o godzinie dwudziestej drugiej.
Musicie, Musicie tam być!
Zapraszamy
na widowisko teatralno-muzyczne
Świętojańską. Noc
zmysłu.
Zapraszamy! Tematem przewodnim jest zdrada, którą ja prowokuję. Na pewno będzie ciekawie i zapraszam moją mamę, bo jeszcze nigdy nie była.
Jesteśmy naprawdę super grupą, która chce coś fajnego pokazać. Zapraszam.
Oni idą ze względu na mnie.
I to najfajniejsza noc w roku.
Tak hardkorowa!
Koniec, koniec.
Jest to sześćdziesiąt ponad osób, które chcą coś zrobić, a my chcemy, żeby ktoś to zobaczył i ktoś to docenił, więc myślę, że wszyscy powinni być. Zapraszamy.
Ponieważ jest to świetne widowisko, na którym każdy powinien być chociaż raz, a my, uczniowie, umożliwiamy to mieszkańcom Granowa oraz jego okolic już po raz trzeci.
Uważam, że warto przyjść, ponieważ występują klasy trzecie, które właśnie odchodzą, a jesteśmy rocznikiem właśnie takich artystów i, i właśnie już później możemy nie wystąpić i myślę, że warto nas zobaczyć po raz ostatni.
Cześć! Chcielibyśmy Was zaprosić w sobotę na godzinę dwudziestą drugą na Noc Świętojańską, która odbędzie się już po raz trzeci. Na pewno będzie świetnie, jak co roku zresztą. Gwarantujemy Wam niezapomniane wrażenia, cudowną atmosferę, wiele ciekawych wątków.
Zapraszamy na Noc Świętojańską. Tutaj widzicie panią Olgę, naszego reżysera, najwspanialszą osobę na świecie, która znajduje się tutaj właśnie, gdzie odbędzie się Noc Świętojańska, na stawku u księdza. Teraz Kamil Szczuj przeszkadza mi. On jest główną, on odgrywa główną rolę w tym przedstawieniu. Ze mną jest wiele wspaniałych tutaj osobistości, na przykład Daria Figas, Najlepsza osoba na świecie, zaraz po pani Oldze. Mam nadzieję, że nasz trud, który wkładaliśmy w to przez ostatnie kilka tygodni, zwieńczy się tutaj. Pięknym, pięknym przedstawieniem, które odbędzie się właśnie tutaj, na tym pięknym, przy tym pięknym stawku. Zapraszam. My.
Ponieważ jest to wspaniałe widowisko, na którym warto być. Zapraszamy!
Dla pana Leszka!
Tutaj płacimy.
W tym roku Noc Kupały dwa tysiące trzynaście będzie wyjątkowa. Wyjątkowe roczniki grają i fantastycznie zagrają. Jak zwykle będą moce nieczyste, będzie trochę baśniowości i trochę realiów z życia. Będzie zdrada. Naprawdę warto przyjść. Polecam.
Przyjdźcie zobaczyć, jak walczyć o miłość!
Naprawdę, warto.
Powiedz im kiedy. Już.
Zapraszamy!
Patrzcie, jak będzie fajnie.
Tak jak pełny mak, to mu w pól wazonie brak. Nie chcę więcej makiem być, chcę nareszcie zacząć żyć. Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu. Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu.
Ale już? Nie, ja nie.
No chodź dalej.
Co nie ziomy, no!
Ej, bluzki do góry.
Perełeczki.
To już tak.
So you lost your trust, and you never should have. No, you never should have. But don't break your back if you ever see this. But don't answer that. In a bulletproof vest with the windows all closed, I'll be doing my best, I'll see you soon. In a telescope lens, and when all you want's friends, I'll see you soon.